W dniu naszego Narodowego Święta życzę Państwu, byśmy je obchodzili w każdym kolejnym roku. Wolni, bezpieczni, u siebie, byśmy polskość utrzymali, cenili i traktowali jak wartość najwyższą. Zmiana politycznych uwarunkowań w Europie i na świecie otworzyły nam furtkę do odrodzenia naszej państwowości. Józef Piłsudski, Roman Dmowski, Ignacy Paderewski, Wincenty Witos, Wojciech Korfanty, ojcowie naszej niepodległości, dzięki swemu geniuszowi, rozeznaniu sytuacji militarnej, walce oraz zręcznej dyplomacji ziścili marzenia Polaków. Mimo różnic zjednoczeni wygrali, prowadząc naród ku wolności. Marzę o tym, by mądrość, rozwaga i umiejętność współdziałania były dziś wśród polskich polityków, ludzi, którzy czują się odpowiedzialni za naszą ojczyznę, były nie mniejsze niż te, którymi wykazywali się Piłsudski, Dmowski, Korfanty, Paderewski i Witos.
Przez długie sto dwadzieścia trzy lata nie było nas na mapie świata i jak to zawsze mówią dorośli, wtedy nie było niepodległości. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno. Każde dziecko dziś woła, to polski dom, polska szkoła. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno.
Za dar niepodległości.